Hejka bestii, dzisiaj omówimy sobie ostatnio modną na TikToku estetykę Frazzled English Woman. I w przetłumaczeniu na polski jest to estetyka wyczerpanej angielskiej kobiety. Brzmi mega dziwnie, zdaję sobie z tego sprawę, ale już Ci tłumaczę, co to za estetyka i czym się charakteryzuje. I będę do tego się posiłkować moim iPadem, bo tutaj mam wszystkie notatki najważniejsze. Przede wszystkim jest to styl inspirowany oczywiście stylem angielskich kobiet. Charakteryzuje się tym, że jest taki niedbały, nonszalancki, chaotyczny, ma właśnie dawać takie poczucie takiej zmęczonej kobiety, która troszkę na szybko się ubrała, troszkę na szybko się pomalowała, jest w takim wiecznym pośpiechu, w lekkim nieogarnięciu. I właśnie to nadaje jej takiej nonszalancji, ale też swego rodzaju autentyczności, no bo jednak każdy z nas czasem jest takim trochę nieogarem, że tak powiem. No i styl ten często był pokazywany w filmach z lat 90. i z lat 2000. I takie postacie, które na przykład reprezentowały ten styl, to Bridget Jones albo Lorelai Gilmore, też na przykład Andy z filmu Diabeł ubiera się u Prady. I mi ten styl na przykład bardzo się kojarzy ze stylem Downtown Girl. Widzę tutaj duże podobieństwo, aczkolwiek tamten styl uważam za trochę bardziej taki nastolatkowy, dziewczęcy, a ten uważam za taki bardziej styl dorosłej, dojrzałej kobiety. I zanim przejdziemy do ubioru, to omówmy sobie taką ogólną estetykę Frazzled English Woman. Więc tak, przede wszystkim jest to taka kobieta, która jest właśnie rozbiegana, która jest wiecznie spóźniona, ma wokół siebie bałagan i w swojej głowie też ma bałagan. I generalnie patrząc na nią trochę się wydaje, że nie ogarnia życia. Jest to też taka kobieta, która bardzo często na przykład odwiedza kawiarnię, bo jest uzależniona od kawy, koniecznie czarnej kawy. Czyta tam książki, jakieś gazety, albo może sama coś pisze. Słucha też bardzo dużo muzyki i jest taką troszkę artystyczną duszą. Przy tym też jest taka introwertyczna, trochę niezdarna, co bardzo tutaj właśnie pasuje do Bridget Jones. I myślę, że w tych cechach wiele z nas mogłoby się utożsamić. I wydaje mi się, że w ogóle łatwo się utożsamić z tą estetyką, bo jest ona właśnie taka nieidealna. To nie jest na przykład jak te Clean Girl, gdzie faktycznie wszystko musi być dopięte na ostatni guzik, wszystko musi być czyściutkie, nie wiem, wyprasowane, idealnie wykończone. I w takiej estetyce trochę ta autentyczność jest gdzieś utracona po drodze, bo nie oszukujmy się, jesteśmy tylko ludźmi, nie jesteśmy idealni, więc podoba mi się właśnie w tej estetyce ta autentyczność, która z tego płynie. A teraz przejdźmy do najważniejszej części tego filmu, czyli jak się ubiera taka frazzled English woman. Przede wszystkim to, co łączy jakby całą jej stylizację, to to, że bardzo często jest ona oversize. Ma ona jakieś takie ślady użytkowania, bo są to też kobiety, które nie boją się kupić ubrań w lumpeksie czy jakiś vintage, albo noszą jakieś ubrania parę lat. Kolejna sprawa to taka niedbałość, tak jakbyśmy trochę dopiero co wyszły z domu i nie spojrzały w sumie w lustro, I to ma dawać taki efekt właśnie nonszalancji swego rodzaju. No i kolejna rzecz, która łączy to wszystko, to warstwy. Dużo warstw nałożonych na siebie. I pierwszym takim wspólnym elementem, który bardzo często się powtarza, to są wszelkiego rodzaju długie płaszcze, trencze. I właśnie te płaszcze czy trencze też są takie oversize, wręcz takie przytłaczające. Też tutaj muszę dodać takie kurtki oversize, takie bardziej vintage'owe, może jakieś takie bomberki, może jakieś takie skóry w jakichś takich brązowych kolorach, bordo i te sprawy. Także dużo swetrów i kardiganów, tutaj również najlepiej oversize, najlepiej takich dotkniętych czasem, może nawet trochę rozciągniętych. Jeśli chodzi o buty, to tutaj najczęściej przewijają się albo botki, albo kozaki, również loafersy i jakieś takie proste sneakersy. Jednak estetyka jest taka typowo jesienna klimatem, więc tutaj obuwie również jest w sumie jesienne. Jeśli chodzi o dodatki, bo one są tak naprawdę tutaj kwintesencją tego stylu i uważam, że w sumie one najwięcej tutaj robią, to takie charakterystyczne dodatki. To między innymi na przykład szaliki i chusty. Wydaje mi się, że to jest taki dodatek, który najczęściej się przewija w tym stylu. Szalik faktycznie tworzy taki efekt takiej nonszalancji, szczególnie jeśli jest tak jakoś niedbale założony, czyli nie jakoś zawiązany, tylko faktycznie on sobie troszkę żyje własnym życiem. Zwykle te szale są po prostu tak zarzucone tutaj przez ramię. Mamy też okulary, zarówno przeciwsłoneczne, ale w dużej mierze też okulary typu kujonki, zwykle z takimi bardzo wyrazistymi oprawkami. Mamy też takie duże vintage torby, które swoją drogą ostatnio są bardzo modne. Ja sama w sumie ostatnio bardzo poważnie się zastanawiam nad zakupem tego typu torby w kolorze bordowym. I te torby faktycznie bardzo fajnie dopełniają całą stylizację. Mamy też spinki we włosach bardzo często, zarówno takie większe spinki, które mają nam za zadanie spiąć włosy, ale też takie jakieś małe spineczki, wsówki gdzieś przypadkowo powsuwane we włosy, które mają upinać jakieś takie niesforne kosmyki. I te wszystkie spinki też bardzo fajnie nadają taki nonszalancki, niedbały look. Bardzo często też przewijają się słuchawki. Myślę, że mogę je w sumie zaliczyć jako dodatek, no bo jednak w jakimś tam stopniu są dodatkiem do stylizacji i bardzo często pojawiają się właśnie takie słuchawki na kabel jeszcze, zarówno te douszne, jak i te nauszne. Fajnie tutaj wszystko dopełniają. Mamy także czapki, szczególnie czapki typu kaszkiet. Ja na przykład tego nie jestem fanką, pamiętam, jak w dzieciństwie miałam tego typu czapkę i nienawidziłam jej. I właśnie te czapki kojarzą mi się z takimi latami 2005, 2010 i mi na przykład kompletnie nie siedzą. No ale tutaj do tego stylu nie można ukryć, że pasują. No i z biżuterii mamy też bardzo dużo pierścionków, naszyjników. Też bardzo często jest taki tego aż przesyt, musi być tego dużo. I ta biżuteria też w dużej mierze robi całą tą stylizację. No bo jednak te stylizacje są bardzo proste, powiedziałabym nawet, że są dość klasyczne, minimalistyczne, ale jednak dobór tych dodatków i to, w jaki sposób tymi dodatkami się tutaj bawimy, sprawia, że właśnie cały look wydaje się taki mimo wszystko oryginalny, właśnie ciekawy. No ale generalnie każdy, kto się jakoś interesuje modą, to wie, że dodatki bardzo dużo zmieniają i tak naprawdę dzięki dodatkom cała stylizacja nabiera jakiegoś kształtu i dzięki dodatkom też konkretne stylizacje możemy bardzo modyfikować i sprawiać, że te same ubrania nagle są zupełnie inaczej prezentowane, w zupełnie innym stylu. Więc nie dziwię się, że tutaj właśnie w tej estetyce dodatki grają tak bardzo dużą rolę. Jeśli chodzi o włosy, to tak jak już wcześniej zdążyłam wspomnieć, bardzo często są używane jakieś spinki, wsuwki. Te włosy oczywiście, jak cały ten look, jak cała ta estetyka, muszą być ułożone w taki sposób niedbały. Bardzo często to są jakieś takie luźne koki, gdzie właśnie jakieś niesforne kosmyki wystają i mamy pełno kosmyków na twarzy. I te koki często wyglądają tak, jakbyśmy sobie zrobiły wieczorem koka, rano byśmy się w nim obudziły i od razu wychodzimy z domu. Co uważam ma swój urok i wygląda naprawdę fajnie. Często też były takie messy warkocze, właśnie takie poszarpane i tutaj podobna sytuacja, jakbyśmy się w takim warkoczu obudziły i wyszły z domu. No i też oczywiście włosy rozpuszczone, ale takie lekko rozczochrane, takie nie do końca ogarnięte. Jeśli chodzi o paznokcie, to najczęściej są one po prostu naturalne, nie pokryte żadnym lakierem, albo ewentualnie czerwone lub bordowe, co też fajnie się wpisuje w tą estetykę jesienną, bo mi jesień faktycznie kojarzy się z kolorem bordowym na przykład. Jeśli chodzi o makijaż, to również ma on podkreślać naturalność, no bo jednak jest to taka kobieta, która nie przykłada jakiejś większej wagi do swojego wyglądu, jest rozbiegana, często spóźniona, nieogarnięta, wobec czego nie ma czasu na makijaż. Także bardzo często jest to makijaż po prostu podkreślający nasze naturalne atuty, albo często jest to brak makijażu. Zdarza się też, że jest to makijaż typu jakiś właśnie rozmazany eyeliner, albo czarna kreska na linii wodnej, która też jest taka troszkę rozmazana, tak jakbyśmy, nie wiem, wróciły wczoraj z imprezy, poszły spać i rano poszły do pracy, <laughs> nie zmywając wcześniej makijażu. Także tutaj zdecydowanie makijaż nie jest najważniejszy w tej estetyce. No i co, w sumie myślę, że omówiliśmy takie najważniejsze aspekty tej estetyki. Daj mi proszę znać w komentarzu, czy podobał Ci się taki format filmiku, bo jeszcze nic podobnego nie nagrywałam. I czy chcesz, żebym nagrała o jakiejś innej estetyce i jeśli tak, to jakiej? Bo myślę, że takie filmiki mogą być bardzo inspirujące, kiedy na przykład szukamy trochę swojego stylu i próbujemy się gdzieś dopasować. Oczywiście daj też znać, co myślisz o estetyce Frazzled English Woman i czy ubrałabyś się na przykład w ten sposób. Jestem mega ciekawa. Ja uważam osobiście, że ta estetyka jest naprawdę bardzo fajna i bardzo autentyczna. I szczerze myślę, że sama często właśnie ubieram się w taki sposób. Okej, także do następnego filmu. Pa!